Staramy się wszystko dojadać ze względu na oszczędności. I tu właśnie dochodzimy do tematu, który już wcześniej poruszaliśmy w odcinku.
Staramy się wszystko dojadać.
Lisy w Edenie. Odcinek dziewiąty. Ekorozmowy. Jesteśmy w Portimao, spędziliśmy tutaj jedną noc, a teraz idziemy na taki spacer wzdłuż tej ścieżki, która tutaj jest widoczna po tych klifach. Wyruszamy stąd i pójdziemy sobie taki kawałek.
Pięciokilometrowy loop.
Pięciokilometrowy loop. Po drodze są ptaki, roślinność i widoki. No tak, nie wiem, chyba tędy, no.
<laughs>
No dobra, no to też nie jest jakoś strasznie, tylko tak wejście na szlak raczej nie dla starych ludzi. To nie jest szlak dla starszych ludzi, no.
Wzięłam też spodnie, jakby było bardzo ekstremalnie, mam na zmianę, nie to, że tutaj...
Oj nie, fani twoich sukienek będą zmartwieni.
So... <laughs> Jeszcze nie, jeszcze daję szansę sukieneczką. <laughs>
No, całkiem okej ten domek.
Nieco większy od naszego, a poza tym to się niczym nie różni. <laughs>
A my idziemy tam, wąską ścieżyną.
Wczoraj wieczorem przyjechaliśmy na taki trochę losowy parking, ale szukaliśmy miejsca tylko na noc. Dzisiaj rano mieliśmy jechać dalej. No i ja już się zbierałam, Kuba wyszedł, chciał się przejść. Wraca i mówi, że znalazł przepiękną plażę i musimy zostać.
I znalazłem też szlak, który wiedzie po klifach, które ulegają erozji, więc trzeba uważać, nie zbliżać się za bardzo do samej krawędzi i też nie powinno się na plaży pod nimi przesiadywać.
No.
No ta Portugalia południowo-zachodnia, przyznam, że chyba coraz piękniejsza się robi.
Coraz piękniejsza, tak. Dzisiaj niespodziewanie zaskoczyła pięknem. No dokąd teraz nas prowadzisz? Wszędzie. <laughs> W świat za Jakubem. Idę ja.
Są takie dni, że przychodzi znużenie, zmęczenie, bo mamy sprawy techniczne. Później mamy jeszcze do zrobienia jakieś rzeczy dodatkowe i trochę nachodzą nas zwątpienia. No a potem nagle przychodzi taki dzień jak dzisiaj. Wychodzimy, znajdujemy się w przepięknym miejscu, spacerujemy.
I zwątpienia odchodzą na drugi plan. Ale człowiek wątpi, więc pewnie jeszcze się pojawią.
No, będą się pojawiały na pewno. Chyba fajnie też, że jest odskocznia od tych pięknych chwil.
Na zasadzie teorii, że bez białego nie ma czarnego. Nie da się ciągle żyć w perfekcyjnym świecie, ponieważ perfekcja bez skazy przestaje być perfekcją, tylko zaczyna być standardem. Wtedy to już właściwie taka szarość się robi. Kontrasty są ważne. Pan rybak ekstremalny.
Wow. <laughs> Nie nachyla się za bardzo, ale wciąga na maksa. Ja mam lęk wysokości.
Jamka.
Niesamowite światło tam jest. Odkryłam coś niesamowitego i musisz ze mną tam pójść, bo mam taki duży lęk wysokości, że sama nie dam rady, a wiem, że ty też masz i będzie fajnie.
Okej. Dobra. Okej.
Pokażę ci najpierw, gdzie pójdziemy.
Na razie to idziemy w stronę słońca.
Widzę wielką dziurę i teraz nad dziurą.
Uuu.
Piszesz się?
Pisze się w stu procentach.
Okej. Trzeszczy.
Udać?
Ha.
Wow.
Troszkę amazing.
Głupia sprawa, ale nie wiemy, jak przyszliśmy tutaj.
No to zawsze ja się gubię i nawet z mapą w ręku sobie nie radzę, ale tutaj faktycznie nie możemy dojść do samochodu, bo nagle nie ma przejścia i wszędzie już jest skarpa.
Mamy wrażenie, że szliśmy przed siebie, a się okazuje, że w ogóle tam nie ma nic i teraz <laughs> jakaś taka konfuzja jest, ale myślę, że jakoś dojdziemy. To nie jest stumilowy las, ale śmieszne.
Ja nie wiem. Wiem, że nie jesteśmy tu sami, więc inni pewnie sobie też poradzą. My ich śladami, chyba że siedzą już tu od tygodni i <laughs> rozmyślają, jak sobie poradzić. <laughs>
Te niepozorne pajęczynki to są podobno jakieś larwy. Niebezpieczna sprawa. Podobno taka larwa może zabić nawet człowieka.
Psa na pewno, człowieka nie wiadomo jeszcze, ale trzeba na nie uważać.
Za bardzo to może nie podchodź.
Nie no, spokojnie, na pewno nie zamierzam tego dotykać, ale faktycznie pod drzewami to ja bym już tutaj chyba nie szła.
Uff. Życie na krawędzi. <laughs>
<laughs> Żeby się nie okazało, że filmujesz właśnie mój ostatni krok.
Takie przejście. Nie tam.
Ja mam tak za tobą iść?
No a trudno, żebyś teraz przede mną szła, skoro jest tak wąsko.
Łatwiej by było, gdybym jednak tu została.
Łatwiej w jaki sposób?
Dla mojej psychiki.
Podjechać po ciebie?
Podlecieć, jeżeli już. Dobra, idę. Uh-oh. Chyba jednak nie idę. Podejście trzecie. Szukamy drogi nadal, więc...
Wydanie trzecie poprawione. Są tak jak w książkach.
<laughs>
Podejście trzecie poprawione, ale to nie, ale to, to nie tędy znowu, bo tutaj krzaki, no, tutaj laskiem.
A którędy? Ja nie pamiętam, żebym w krzakach z tobą się szlajała po krzakach. Zobaczymy, czy się skończy happy endem ta książka. No dobra, tego kaktusa to pamiętam. Więc jesteśmy na właściwych torach.
No udało nam się trafić normalnie jednak. <laughs>
<laughs> Domek stoi też normalnie.
Bardzo przyjemna wycieczka. Przyjechaliśmy na miejscówkę i okazuje się, że jest chyba całkiem niesamowita. Tam jest przepiękna plaża. Przy takich klifach to jeszcze tam pójdziemy. Fantastyczne powietrze, pogoda po prostu jest dzień w dzień bezchmurna. Zośka już wybiegła na zwiady. Swoją drogą, zobaczcie, czym ludzie jeżdżą niektórzy. Normalne ciężarówki przerobione. No jak zwiad?
Spójrzcie tylko proszę na kolor tej turkusowej wody. <laughs> Na turkusowy kolor turkusowej wody.
Szukamy jakiejś miejscówki. Widzę, że tutaj jest grubo obstawione wszystko. Tutaj jakiś szlaban. Jak ktoś widział poprzedni odcinek, to zaparkował przy nas ten czerwony.
A, świat jest mały. Dla kamperowców oczywiście. Mam taką propozycję, że możemy stanąć tutaj. Nie jest to zły pomysł.
Co miejsce to lepsze. Wczoraj bardzo dobry dzień, dzisiaj bardzo dobry poranek.
No, jeżeli tu się uda stanąć, a na drodze naszej stoją kamienie. Zobaczcie, takie są głazy po drodze. Ale przejadę.
Ja trzymam miejscówkę, a Kuba dojeżdża. Mamy jakiś problem?
Nie mamy już osłony tłumika, więc jak w coś uderzę, to będziemy mieli Harley'a z tego samochodu, więc musimy znaleźć coś kompromisowego pomiędzy dobrą drogą dla tłumika, a dobrą drogą dla opon. Patrz proszę, czy nie.
No. A, miałam spojrzeć na tłumik, a nie na opony. <laughs>
Teraz jeszcze musimy się obrócić o sto osiemdziesiąt stopni. No bo tam mamy mieć, prawda, otwarcie na świat, a nie mamy się otwierać to na pana w Mercedesie, no.
Zdecydowanie. Zdecydowanie otworzyłabym się na wodę. Czuję niepokój.
Nie, niepokój wynika z tego, że głupi to byłby moment na rozwalanie czegokolwiek, no. Ogólnie nigdy nie jest dobry, ale ten byłby istotnie bardzo głupi.
A ja myślę, że ten by był bardzo dobry, ponieważ jest bardzo pięknie.
Byśmy prosili tutaj ludzi, żeby nam pojechali po zakupy.
A po co to wszystko? Po co tyle kręcenia? Wow.
To jest nasza kuchnia, ale z kuchni patrzymy na coś takiego. Nie mamy szczęścia. Znów przyjechał G N R. Pytanie zawsze jest takie, czy można parkować w dzień, czy nie. Jak nie, to jest narciarz. Koniec naszej pięknej przygody w tym miejscu. Musimy wyjeżdżać już teraz. Nie dają się oszukać. Zresztą może i dobrze, no. Od tego są.
Okej. Panowie czekają. No to wyjeżdżamy. Wczoraj pełno, dzisiaj już pusto. No jest godzina dziewiąta czterdzieści, więc przynajmniej tyle. Przynajmniej w nocy nas nie zaatakowali i nie kazali spadać i szukać nowego miejsca.
Ale szkoda. Szkoda.
Przed chwilą byliśmy tam, bardzo piękne miejsce, a teraz wszyscy przejechali na legalny parking, na którym można być w ciągu dnia, ale w nocy się nie da. Niestety wygląda na to, że w Portugalii przestało być tak przyjaźnie dla kamperów, jak to mówiono. Zostaliśmy tutaj na, na dzień w tym samym miejscu i postanowiliśmy jednak się przejść szlakiem, którym i tak mieliśmy się przejść. Tak sobie idziemy i dyskutujemy na temat tego wyrzucania nas z tych kamperowych, dzikich miejscówek. No i mamy takie właściwie mieszane uczucia, bo z jednej strony szkoda i jest nam przykro i niefajnie, ale z drugiej strony my trochę to rozumiemy.
No ja to trochę rozumiem pod tym kątem, że oni dbają o środowisko, o naturę. Mam przynajmniej takie wrażenie. Trochę już jeździmy, trochę tych miejsc zobaczyliśmy, miejscówek na dziko, gdzie kampery zostają na noc, na dzień i te miejsca są często zaśmiecone. To nie jest fajne.
No nic.
Widzimy często, że kamper odjeżdża, pod samochodem miał tonę śmieci i te śmieci zostają. Chodzą w krzaki <laughs> i zostawiają tam papiery. Papiery, które się nie rozkładają.
Dziwi nas to, dlatego że zakładamy, że osoby, które w ten sposób jeżdżą, podróżują czy nawet żyją, robią to pewnie nie z takich samych powodów jak my, ale są jakieś podobieństwa, tak? Na przykład chcą być bliżej tej natury albo chcą mieć możliwość bycia w okolicy na swoich zasadach.
A o to nie dbają sami.
Właśnie, a sami o to nie dbają, czyli to jest trochę taki natura jako wielki plac zabaw, z którego korzystamy, a potem jakby wyjeżdżamy i zostawiamy, co tam popadnie. Aczkolwiek, żeby tutaj sprawiedliwość oddać, widzieliśmy wiele razy, jak ludzie z kamperów zbierali nie swoje śmieci, chodząc po okolicy, i myśmy też już parę razy to zrobili.
Tak, tak.
Też oczywiście dlatego, że chcieliśmy, żeby było wokoło ładnie dla nas, ale też dlatego, że wydaje nam się, że no, było trochę wstyd naprawdę.
My nikogo nie atakujemy.
Nie no, wiadomo.
Nie, nie ma czegoś takiego, że my nagle tutaj mówimy, że kamperowy świat jest straszny i spodziewaliśmy się czegoś innego, bo zupełnie tak nie jest. Jest totalnie tak jak w życiu. I, i są ludzie, którzy sprzątają po sobie, sprzątają po innych i są ludzie, którzy śmiecą. I to nie dotyczy tylko kamperowego świata.
Ludzie są tylko ludźmi i
Znaczy na pewno trzeba zacząć od siebie i, i, i nie można tak oceniać, ale pod tym kątem faktycznie rozumiem policję i to, że z takich dzikich miejsc wyganiają, aby te dzikie miejsca dalej były dzikie i aby dalej były piękne, żebyśmy ich po prostu nie zniszczyli i nie zmarnowali.
na tych miejscach powinno najbardziej chyba zależeć osobom, które z nich najbardziej korzystają.
No właśnie.
Czyli właśnie Kamperowcy, <laughs> vanliferzy, jak zwał, tak zwał, ale no słuchajcie, no, jeżeli chcemy mieć w- możliwość wyboru i chcemy wolności, to musimy szanować to, że ją jeszcze mamy.
<laughs> Taki postulat do ludzkości no wyszedł trochę, ale trochę się pod tym podpisujemy właśnie, pod taką codzienną ekologią.
Tak. Myślimy o tym.
Kanał Radź sobie sam w każdych warunkach. <laughs> Co dziś zrobiłeś, Jakubie?
Kącik, kącik Majsterkowicza Foxes in Eden. Dzisiaj na przykład zapomnieliśmy takiej podstawki pod aparat, łącznika aparatu ze statywem. Dość często tego zapominamy, więc zrobiliśmy to z mojego sznurka, którego nie mam przy spodniach teraz, ale jak widać się przydał do...
Obwiązania, przewiązania. No i fota może być zrobiona. Zbaczasz ze szlaku.
Zobacz dlaczego.
<laughs> Zobacz dlaczego.
Tak.
<laughs> Okej. <laughs> Też bym zbaczała.
<laughs> Tu jest parking i ja jestem ciekaw, czy tam jest napisane no overnight. Bo tam widzę jakiś kamper, zresztą chyba poznaję go, on z nami tam stał. Tam i ja bym zszedł i zobaczył, czy tutaj być może nie da się jakoś sprytnie na noc jednak podjechać. Nie jest na dziko, ale jest do oglądania gwiazd, uważam. E, hmm. <laughs>
<laughs> No to okej.
No, to idziemy zobaczyć.
To idziemy, dobrze myślisz, dobrze myślisz, dobrze myślisz, idziemy, idziemy, idziemy.
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
My tu sobie chodzimy śmiesznie, fajnie, a tutaj jest trudne przejście dla doświadczonych wędrowców wspinaczy. Niebezpieczeństwo upadku. Widziałaś to?
No ja prawie upadłam właśnie.
<laughs> Bo jest niebezpieczeństwo, czyli racja. Parking jest wybrukowany.
Jest zakaz przyczep.
Ale nie, to jest bardzo, bardzo istotna sprawa. Jest, nie można stawać przyczepami, ale nie, bo jak byliśmy, gdzie myśmy byli wtedy? No tam, gdzie nas ostatnio wyrzucili, to pan powiedział, że można parkować, bo jakby jesteśmy normalnym samochodem, ale nie można na noc i tam było rzeczywiście napisane, nie można na noc.
Byliśmy w...
A jak tutaj nie jest napisane, że nie można na noc, to możemy stawać, bo nie jesteśmy ani kamperem, ani przyczepą. Ryzykujemy? Ja bym ryzykował.
Ja bym ryzykowała.
To co, decyzja zapadła. Wracamy szybciutko po y, nasz domek i przyjeżdżamy tutaj. Okazuje się, że się da.
W sumie fajnie, bo zaraz obok jest plaża i nie dość, że można oglądać gwiazdy, to można oglądać ocean bardzo, bardzo blisko, więc
Nie no, fantastycznie jest. Szliśmy do naszego poprzedniego parkingu, tam stoimy, tutaj. A tam jest ten znak, o którym mówiliśmy, że nie można parkować w nocy. No parking at night. Tu nie można by zostać, zwłaszcza że przekreślony jest kamper, więc już trudno byłoby się wykłócać. Czy my jesteśmy kamperem, czy my jesteśmy nie kamperem. Także idziemy stąd tam i zobaczymy, jak to się potoczy. Dojechaliśmy tam, gdzie mieliśmy dojechać. O. Udało się.
całkiem zacnie.
Piknie.
Dzisiaj nie będzie odpowiedzi na pytania od was.
Co nie znaczy, że nigdy ich nie będzie. Po prostu tak jakoś pomyśleliśmy sobie, że <laughs> że dzisiaj ich nie będzie.
Dzisiaj ich nie będzie. <laughs> A to dlatego, że sami sobie zadaliśmy pytanie a propos zużywalności wody, energii, gazu w vanie versus styl życia w mieście.
Nasz styl życia. Nie, że w ogóle styl życia, tylko
Nasz styl życia. Nie, nasz styl życia w mieście. <laughs> Jeździmy już pięć miesięcy i trochę wnioski same się nasuwają. I jak to wygląda z wodą?
jeżeli chodzi o takie dane, które w ciągu tych pięciu miesięcy udało nam się zebrać czy zaobserwować, nasz baniak ma, to nie jest obserwacja, to jest fakt, nasz baniak ma, <laughs> obserwacja za chwilę, nasz, nasz baniak ma około dziewięćdziesiąt litrów i te dziewięćdziesiąt litrów wystarcza nam mniej więcej na cztery dni. To są cztery dni codziennego mycia. Każdy z nas się <laughs> codziennie myje, bierze prysznic, myje, nie wiem, zęby i, i tam co trzeba.
Włosy.
Włosy, ja myję na przykład włosy codziennie właściwie.
<laughs> Ktoś mi zadał pytanie, w jaki sposób po prostu w zimnej wodzie, przy oszczędzaniu tej wody można dbać o higienę włosów.
Mycie rzadziej, no.
Tak.
Codziennie również zmywamy po jedzeniu. Dodatkową wodą, którą kupujemy, to jest woda do picia. Woda, którą tankujemy do zbiornika, jest teoretycznie wodą pitną, ale jest...
<laughs> Nie zawsze, właśnie o to chodzi.
Aha, no nie zawsze, różnie bywa, ale powiedzmy, nawet jeżeli by była, to jednak to jest zbiornik, tam woda stoi, jak się robi ciepło, może tam się robić jakiś syfek, z którego nie chcemy pić, więc kupujemy wodę pitną.
Przypomniała mi się sytuacja jeszcze z Polski. To było nasze pierwsze tankowanie chyba wody, tuż po wyjeździe. Pytamy pana na stacji, czy jest woda, którą moglibyśmy sobie zatankować. No i on nam wskazuje kranik, który znajduje się przy myjni samochodowej. To oczywiście podjeżdżamy, tankujemy sobie tą wodę. Później w domu już, czyli w samochodzie, chcemy umyć zęby i strasznie czujemy chlor. Widocznie to była woda chlorowana, ponieważ znajdowała się na myjni samochodowej.
Jakaś woda z odzysku, także od tego czasu zawsze sprawdzamy wodę.
Sprawdzamy wodę przed zatankowaniem jej do zbiornika czy do baniek. Bardzo długo zostawał jeszcze taki posmak chloru, nawet jak tankowaliśmy nową.
Wracając do danych. Baniak dziewięćdziesiąt litrów wystarcza nam na jakieś cztery dni takiego pełnoprawnego użytkowania tej wody. Drugą sprawą jest prąd. Mamy niewielki akumulator. Nasz akumulator ma sto piętnaście amperogodzin, to nie jest wcale duży akumulator. Do niego mamy podłączony panel solarny trzysta watów. Okazuje się, że w momencie, kiedy jest słońce, kiedy jest dobra pogoda, ten panel w zupełności wystarcza nam do naładowania tego akumulatora w ciągu dnia, co powoduje, że wieczorem i w nocy nie brakuje nam właściwie prądu. Do tej pory tylko raz podłączyliśmy się do gniazdka zewnętrznego, mamy taką możliwość. Na samym początku we Włoszech, w okolicach Wenecji, tylko dlatego, że nie było gdzie zaparkować i staliśmy na kempingu. Od tego momentu nigdy się nie podłączaliśmy do gniazdka. Mamy też ładowanie akumulatora z silnika, ale to się przydawało tak naprawdę w pochmurne dni.
Na deszczowe dni to już
Natomiast jak jest słońce, w ogóle nie musimy doładowywać akumulatora silnikiem.
gotujemy na gazie. jedenastokilogramowa butla gazowa starczyła nam na trochę ponad trzy miesiące. Do tej pory w mieszkaniu zwykle używaliśmy siły.
To znaczy, no, jeżeli chodzi, używaliśmy siły, czyli kuchenki elektrycznej, bo to nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że na siłę gotowaliśmy. <laughs> Używaliśmy siły, siłowe, si, gaz, nie wiem.
<laughs> Siła masa rzeźba.
<laughs> Siła razy gwałt.
A to nie każdy wie, że siła to jest.
Nie, nie sądzę, że każdy musi wiedzieć, że siła to jest mocne, większe, większe napięcie, czy tam coś. Mm.
Do tej pory w mieście używaliśmy siły, czyli mieliśmy kuchenkę elektryczną, więc nie mamy porównania, jeśli chodzi o zużywalność gazu wcześniej, ale na pewno gaz jest bardziej ekonomiczny.
Codziennie rano gotujemy wodę na herbatę, na kawę, robimy śniadanie, jajecznicę, jajka, no, robimy pełne obiady,
Robimy placki, robimy pierniki na patelni.
robimy placki, tak, robimy naleśniki, robimy wszystko, co się robi na kuchence.
<laughs> Więc robimy rzeczy, które wymagają też dłużego, dłuższej używalności tego gazu.
Jeżeli chodzi o jedzenie, nic nie wyrzucamy, zakupy robimy co trzy dni, co cztery dni. Dochodzimy do tego, co mówiliśmy już w jakimś poprzednim odcinku, czyli do oszczędzania pieniędzy.
O zaciskaniu pasa mówiliśmy i czy nam to wychodzi.
Idzie nam to całkiem nieźle. Wtedy założyliśmy sobie, że wydajemy maksimum piętnaście euro dziennie na wszystko to, co trzeba wydawać. Jeżeli chcemy sobie kupić coś wyjątkowo, to to musi wejść w tą kwotę, nie możemy jej przekroczyć. Nawet wychodzi na to, że robiąc zakupy w teorii na trzy dni, czyli wydając czterdzieści pięć euro na zakupy, mamy je na cztery dni. Bardzo wyraźnie widać, że rzeczy, o których wcześniej nie myśleliśmy, ponieważ człowiek jest przyzwyczajony do, do tego, że media i wszystkie tego typu udogodnienia, bo to są udogodnienia, to nie jest standard wcale, są oczywistością. A one wcale nie są oczywistością. Jak zaczyna się te rzeczy dostrzegać, jak zaczyna się samemu tankować wodę, którą potem się zużywa, jak jest potrzeba naprawdę zaciśnięcia tego pasa, to okazuje się, że tak naprawdę robiąc bardzo małe ruchy, możemy dojść do naprawdę dużych efektów.
No przede wszystkim też widzimy właśnie ilościowo. Na przykład biorąc kąpiel, myślę, że zużywaliśmy tyle wody na jedną kąpiel, ile teraz używamy na te cztery dni na dwie osoby.
O!
Robiliśmy na przykład pranie wcześniej dwa razy w tygodniu, a to jest naprawdę bardzo dużo wody. Używaliśmy zmywarki, teraz staramy się jak najmniej używać naczyń. E, <laughs> to jest akurat może zabawne, ale faktycznie zwracamy uwagę na to, aby jak najmniej tych naczyń pobrudzić. Możemy mniej zmywać, mniej zużywamy wody i mniej czasu na to też poświęcamy.
Oczywiście jest, jest to też kwestia tego, że człowiek zaczyna tak funkcjonować, żeby sobie jak najmniej to życie uprzykrzać, tak jak mówisz o tym zmywaniu. Więc, więc jest to rodzaj takiego zdrowego egoizmu, który prowadzi do mniejszego zużycia rzeczy, wody i mediów.
Wygoda jak najbardziej.
Ograniczenia są naprawdę bardzo kreatywne i budujące i dają nowe spojrzenie na własne życie. Do tej pory ta ekonomia życia nie była nam tak bliska jak teraz. I jeszcze taka jedna rzecz w tym podsumowaniu dotycząca prądu, bo o prądzie nie powiedzieliśmy. Do tej pory przed, przed zrobieniem vana i przed, przed podróżowaniem w ten sposób sam fizycznie nie zetknąłem się zbyt blisko z tematem energii odnawialnej, energii solarnej i jestem, przyznaję, pod wielkim wrażeniem. Właściwie nic nie robiąc, mając zerowy wpływ na środowisko, mamy prąd.
Tak.
Myślę sobie o tym, że jeżeli ktoś ma dom i ma możliwość jakby wpłynięcia, a nawet jakaś wspólnota, tak, osiedlowa, ma możliwość, no tak, ma możliwość wpłynięcia na to, co się dzieje z ich budynkiem, to takie panele solarne uważam są niesamowitą rzeczą. Naprawdę, naprawdę fantastyczna oszczędność.
Dużo ludzi idzie już w tym kierunku. My też tutaj, jak przejeżdżaliśmy przez Hiszpanię czy Portugalię, to widzieliśmy na dachach, oczywiście panele solarne, tak, ale widzieliśmy też na dachach takie duże zbiorniki.
No tak.
Prawdopodobnie są to zbiorniki wody i ta woda się nagrzewa słońcem, więc to też jest ekologia, ekonomia bardziej.
To są, to są nasze jakieś wnioski dotyczące tego, jak żyjemy teraz, jak żyliśmy kiedyś. Być może na podstawie tego, co tutaj mówimy, ktoś inny może sobie wyciągnąć swoje własne wnioski, może porównać to z tym, jak żyje, zastanowić się nad tym. To jest jakby sprawa otwarta. My zdecydowanie opowiadamy się za oszczędnością we własnym życiu. Po pierwsze, czujemy, że robimy coś dobrego dla świata, jakiś mały krok. A po drugie, nie ma co ukrywać, jest to ekonomiczne, finansowo bardzo opłacalne. Także jak najbardziej w naszym wypadku to jest dobra rzecz i chyba polecamy.
Chyba tak.